Trzeba na YouTubie Gospodarstwo Rolne Szkotowo. Jesteśmy Czerwony Ogród Grimme, to była pierwsza część, teraz będzie druga część. Przerwało nam transmisję, przepraszam Was bardzo, powracamy. Przemek z Grimme, Daniel z Grimme, Agnieszka, Gospodarstwo Rolne Szkotowo.
Witajcie.
Kocham te maszyny, dlatego że korzystam z nich na co dzień w uprawie ziemniaka i buraka. Jesteśmy zadowoleni, zachwyceni tymi maszynami. One u nas pracują już od kilku lat i myślę, że będą pracować jeszcze wiele, wiele lat.
A my pokazujemy, co jest nowego w tych maszynach, które mamy tutaj, a nie pracują u Agnieszki.
Idziemy. No właśnie, o których Agnieszka marzy <laughs> i śni. Idziemy dalej. Czyli tak, przeszliśmy sadzarkę.
Jasne. Ja dorzucę jeszcze jedno zdanie tylko, jeśli mogę.
Tak.
Jak zobaczycie, u góry jest skrzynka, taka czerwona. To jest skrzynka, która przesyła nam informacje o pracy sadzarki. Gdzie jest, co robi. Także ktoś w domu zawsze może sprawdzić pracownika, ile posadził, ile mu zostało do sadzenia i gdzie jest.
Czyli Przemek może sprawdzić to w telefonie?
Tak.
Jak najbardziej może.
No ale gdzie w telefonie? Trzeba mieć specjalną aplikację.
Tak.
Dosłownie, jeśli kupi ktoś taką maszynę, udostępnimy hasła do lokalizowania tej maszyny, gdzie ona jest.
Ale jak się nazywa?
MyGrimme.
Jak?
MyGrimme.
MyGrimme można sobie ściągnąć na App Store, jak ktoś ma iPhone.
System MyGrimme. Tak, dla osób, które mają, pracują na maszynach, mogą po prostu zarejestrować się i w MyGrimme śledzić swoją maszynę, mają dostęp do katalogów części, do instrukcji, do wszystkich rzeczy, które są z maszyną związane.
Dobrze, czyli tak, od początku. Mam maszynę Grimme, kupuję kombajn, sadzarka.
Te, które mają możliwość systemu jakby lokalizowania.
No ale kombajn ma.
Kombajny tak samo jest.
Sadzarka ma.
Ta sadzarka ma, nie wszystkie mają oczywiście, ta już wprowadzona nowa, ten system będzie miała.
Aha. Czyli tak, mam telefon, mam smartfona, ściągam sobie aplikację MyGrimme.
Dokładnie rejestruję swoją maszynę, numer seryjny maszyny wpisujemy i wtedy pojawia nam się maszyna w systemie
Maszynę.
Integruje się maszyna, telefon z tym, co jest w komputerze, w maszynie i zapisuje się.
operatora. Zapisuje i wysyła na bieżąco dane.
Wszystko się zapisuje.
Tak jest, na bieżąco wysyła dane.
Okay. Idziemy dalej. Gdzie idziemy?
Dalej pójdziemy, zobaczymy, co jest mniejsze maszyny.
Słuchajcie, jeśli chodzi o Czerwony Ogród Grimme, jest na wielkości, ja wiem, 30 hektarów, wszystko, ponad 70 maszyn. Chciałam powiedzieć, że kilku wystawców, ale to jest tylko jeden wystawca. Jeden wystawca Grimme. Maszyny do uprawy ziemniaka, buraka, warzyw, do siewu, do zbioru.
A jest.
Czyli wszystko, co potrzebne jest rolnikowi,
Żeby robić warzywa, ziemniaki, ziemniak lub buraki.
żeby robić kasę.
Jeszcze się przy tym nie męczy.
Zobaczcie, nadal idziemy i mamy sadzarki różnego rodzaju, sadzarki pasowe, ciągane ze zbiornikami 2-3 tony, sadzarki zawieszane, dwurzędowe, też z możliwością podsiewania nawozu.
Daniel, co to jest?
A jak myślisz, Aga? Jak myślisz, co to jest?
Co to jest? To nie jest do ziemniaka i to nie jest do buraka.
Na pewno nie. Nie, to jest nic innego jak czterorzędowy, samojezdny, na gąsienicach, kombajn do zbioru marchwi, pietruszki i buraczków.
Czyli tutaj wchodzi marchew.
Czyli tutaj wchodzą warzywa, pasy chwytają to warzywo, podnoszone są do góry, idą do końca i następnie są układane.
Nie widziałam takiej maszyny w realu, w pracy, bo nie uprawiam tak.
I jeszcze marchwi.
Nie, ja mam tylko troszeczkę tej marchwi, mam niedużo. Ale czekaj, czy my chyba grimę zwykłym kopiemy marchewkę.
Zobaczcie, jak wygląda gąsienica w takiej maszynie. Nie robimy jej sami, kupujemy ją z firmy Claasa, tak samo jak i silniki do wszystkich samojezdnych maszyn.
Dlaczego gąsienica i dla kogo?
Dlaczego? Dlatego, ażeby bardziej szanować glebę, mniej ją ugniatać, mieć lepszy uciąg i w trudniejszych warunkach móc zbierać warzywa.
A dlaczego droższe są kombajny na gąsienicach jak na zwykłych kołach? Przemek, ty wiesz.
Ponieważ ten Przemek wie, to powie.
Ty wiesz. A ty nie powiesz, czy powiesz?
Może Daniel niech powie.
<laughs> Dawaj.
Dawaj, Przemek, wiesz tak samo jak ja.
No nie mówcie mi, że są tańsze, bo są droższe.
Są droższe.
No.
Są droższe. Ten cały układ jezdny, napędowy po prostu tworzy nam koszty i jest droższy.
Czy ta guma jest droższa?
Nie wiem, czy jest droższa ta guma. Nigdy nie porównywałem, bo nie zajmowałem się częściami.
Mhm.
Ale fakt jest taki, że na przykład przy samojezdnych maszynach może to być nawet różnica około 100 tysięcy euro między kołem a gąsienicą.
To jest bardzo, ale nie, to jest bardzo duża, to jest znacząca.
Myślę, że tu nie będziemy teraz patrzeć na koszty, ile to kosztuje, tylko chodzi...
Niestety musimy też wiedzieć jedną rzecz, że do zbioru mamy bardzo drogi towar i w trudnych warunkach, jeśli go nie pozbieramy, to przekroczy wartość gąsienicy.
Właśnie chciałem o tym powiedzieć.
Czyli zdarza się tak? No właśnie. A ty masz na Zamościu takich rolników, że nie zbiorą?
Na Zamościu mam rolników, tylko że oni zbierają marchew przemysłową i zbierają kombajnami do zbioru ziemniaka, tylko przebudowane pod marchew.
Aha. Czyli gdzie najbardziej wykorzystują na gąsienicach? Na podmokłych terenach, czyli na żuławach.
Żuławy.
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 I oni tam nie patrzą na koszty, tylko kupują takie, tak? Oponki.
Opon.
To nie Michelin.
Mają pewność, że nie złapią kapcia po drodze.
A Michelin robi też takie coś? Nie. Michelin.
Gąsienice? Myślę, że nie.
Nie.
Nie słyszałem.
Ja też nie słyszałam.
No i teraz minęliśmy ileś modeli sadzarek i dalej mamy część,
Chodź, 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 zobacz, bo to jest kosz przyjęciowy, taki jak mamy w Szkotowie.
no to tak jak macie w Szkotowie.
Słuchajcie, Marcin, Piotrek, zobaczcie, to jest kosz przyjęciowy, który używamy na co dzień w Szkotowie. Setki ton przyjmuje co rok. Mamy już chyba piąty rok ten kosz i tak naprawdę nic w tym koszu specjalnie się jeszcze nie popsuło.
Niech się nie popsuje.
I niech się nie popsuje.
I niech się nie popsuje. Oprócz takich malutkich napraw, gdzie się gdzieś tam guma zerwała, gdzie tam trzeba wymienić łożysko, więcej nic nie robiliśmy. Robi ogromną robotę. Przyjmuje, słuchajcie, przyjeżdżają naczepy z ziemniakami, wysypują na ten kosz, dalej idzie na takie stoły przebiercze, ale bardzo takie, no co można
Wałki sortujące, dosłownie i sortujemy.
Delikatnie.
powiedzieć, delikatne, podstawowe,
Tak jest, wstępne frakcjonowanie.
bo chciałam Wam pokazać coś naprawdę mega, mega na tych targach, na tych pokazach. Oprócz takich stołów przyjęciowych, to jest mega ogromna maszyna, stół przyjęciowy wraz z sortownikiem i z możliwością przebierczą, elewatorem, ale to musimy przejść dalej, chodźcie, zobaczcie.
Przyjęciowych elewatorem.
Pokażemy tą maszynę, czy tam dalej?
Pokażemy, nie, oczywiście.
Co? Dobra, czyli pierwszą maszynę, ale to mówi kto? Daniel czy Przemek?
Może Przemkowi pozwolimy coś powiedzieć.
Przemek, dawaj.
Maszyna głównie do przeładunku w polu, żeby jak najszybciej przetransportować.
Czyli tylko na polu? Nie w gospodarstwie?
Głównie na polu, żeby jak najszybciej przetransportować i oczyścić towar i też, żeby nie wyciągać wszystkich zanieczyszczeń na drogę, tak?
Aha.
Szybki przeładunek, odsortowanie ziemi drobnego.
Mhm. A jak kamienie mam też?
No to już ręcznie musimy kamienie.
Aha, czyli muszą być dalej stoły przebiercze.
Tak jest.
Ale jest taka maszyna, która też przebiera z
Jeszcze jeden...
Jest, ale to już...
Oczywiście.
ziemniaków kamienie.
Jeszcze jeden plus na przykład tej maszyny, dość istotny, że nie
Tak jest.
No.
potrzebujemy prądu.
Jak to nie potrzebujemy prądu?
Ponieważ ta maszyna ma zamontowany na ramie własny agregat prądotwórczy, zbiornik na diesel i wystarczy po prostu ją odpalić. Maszyna sama pracuje.
Kurde, ale ropa jest droga, ale ropa jest droga, no ludzie, ropa jest droga, no jak to?
Nie trzeba ciągnąć kabli. <clears throat> Nie siadaj.
A ręcznie nie da się?
No jest niestety.
A ręcznie się nie da?
Każde urządzenie potrzebuje prądu, nie? <laughs>
<laughs> Idziemy dalej. Po ile jest teraz ropa? 8?
8 zł.
Słuchajcie, 2022, 8 zł litr ropy.
Dalej mamy za wałkami stół przebierczy i elewator, który umożliwi nam załadunek na ciężarówki.
Prosto na przyczepę.
Na ciężarówkę.
I do naszego odbiorcy, klienta.
Albo na gospodarstwo.
Albo na gospodarstwo, na pryzmę też? Nie, na pryzmę nie.
Nie, raczej nie. To jest typowe raczej do przerzucenia.
Na pryzmę to musi być ten długi.
Musielibyśmy mieć taki pryzmownik jak tutaj 919 SL.
Ten wielki żuraw. Ale ten jest 60 czy 90?
To jest 90.
90, 19 metrów długiej.
19 metrów długi, 90.
Tak jest.
Chodźcie, idziemy, zobaczcie tą najładniejszą maszynę, która jest moim marzeniem.
Marzenia trzeba mieć, żeby je spełniać.
Kto ma marzenia? Słuchajcie, jeśli marzycie o nowym samochodzie, o nowym domu, o cudownej żonie, która wam dobrze ugotuje, o dzieciach, To po prostu je miejcie i chciejcie, żeby się spełniało, tak jak ja miałam dużo marzeń i Pan Bóg spełniał moje marzenia, żeby właśnie produkować ziemniaki w gospodarstwie, żeby mieć maszyny, ale też żeby być szczęśliwym i no i co jeszcze?
Spełniać się.
No i żeby się spełniać ogólnie, robić to, co się kocha i ja to robię. I idziemy dalej zobaczyć moje następne marzenie. <laughs>
Kolejny kosz.
Zwykły kosz przyjęciowy.
Na pierwszy rzut oka.
Słuchajcie, na pierwszy rzut oka pierwszy zwykły kosz przyjęciowy Grimme.
A tak naprawdę <clears throat> do tego momentu to jest to, co Agnieszka ma u siebie na gospodarstwie. Ale od tego miejsca Agnieszka już dalszej części u siebie nie ma.
Nie ma. I o tym marzy.
Dosłownie. A o czym ta różnica?
O tym marzy dziewczyna, na, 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 zaczyna.
Agnieszka, jak wiecie, ma problemy z kamieniami, które częściowo już rozwiązaliśmy.
Ogromne. To są malutkie, takich to ja nawet nie zbieram, coś ty. Takich to ja nawet nie zbieram.
I
Takie to zostają w polu.
dlatego czasami takie też mogą przyjechać na gospodarstwo. I w tej maszynie mamy dwa systemy, które nazywają się CLS1, CLS2. I na czym one polegają? Za pomocą wałków możemy oddzielić zanieczyszczenia luźne, możemy oddzielić frakcje. I na przykład większa frakcja, przykładowo powyżej 4 cm, idzie nam na stół przebierczy, gdzie możemy ustawić ludzi i przebierać to. Natomiast frakcja poniżej ustawionej spada nam na taśmę i idzie tak jakby pod stołem przebierczym do pewnego momentu. A idzie dokładnie dotąd. <clears throat> Może tutaj z drugiej strony nakręcimy, będzie widać, o co chodzi. Pod tą taśmą, gdzie jest z góry stół przebierczy, pod spodem idzie taśma i podaje nam na taki bęben metalowy. Zaraz zobaczycie, było słychać, <clears throat> jak działa ta separacja. Mamy przykładowo frakcję odsortowaną mniejszą, która idzie nam razem z kamieniami. I mamy taki wałek metalowy, na który z góry spadają ziemniaki i kamienie.
Mhm. I kamienie.
I działa to w ten sposób, że część, która jest bardziej sprężysta, odbija się od wałka i leci na taśmę. <clears throat> Natomiast kamień i bryła, który jest ciężki, nie jest sprężysty, spada w dół.
Dobrze, ale tylko kamień zostaje...
Zobaczcie jeszcze raz.
No pięknie. Jak piłeczka. Czyli ziemniak odbija się jak piłeczka i pozostaje na taśmie już jako dobry ziemniak, a kamień zostaje
I leci dalej na taśmę. Tak jest. I bryła nie ma odbicia, nie ma sprężystości, spada nam w dół na taśmę, idzie osobno drugą taśmą.
na taśmie. Czyli, aha, dobra. Czyli jeśli chodzi o sortowanie kamienia, to jest tylko z drobnego ziemniaka.
Dosłownie to, co dla nas powiedzmy jest odpadem.
Mhm.
I chcielibyśmy teraz od tej frakcji odsortowanej oddzielić kamienie i bryłę, żebyśmy mieli ten drobny towar razem z kamieniem, ponieważ ono też nie jest sprężysta i spadnie nam w dół.
A bryła gdzie poleci? Czyli nam ta maszyna odsortuje i bryłę, i kamienia?
Dosłownie tak. <clears throat> Z tym, że mamy jeszcze drugi system, Gdybyśmy chcieli mieć większą dokładność i większy udział procentowy tych kamieni odsortowanych od drobnych ziemniaków, to to, co nam spada, wraca z powrotem na tą dużą taśmę z takimi zabierakami i idzie z powrotem jakby do góry.
Mhm. Mhm. No i co, jeszcze raz sortuje się?
Tak. I mamy kolejną sortowanie takiego samego systemu, z tym, że na wałku, który jest z przodu. I zaraz go Wam pokażemy.
A nie obija się ten ziemniak za bardzo?
Nie, ponieważ on tylko raz spada na wałek <clears throat> i spada w dół. I stąd, z tej taśmy, znowu spada nam <clears throat> na kolejny wałek, gdzie ten wałek jest metalowy.
Mhm. Tak. Tak. A ten wałek jest gumowy? A metalowy.
I tak samo ziemniaki małe <clears throat> odbijają się, spadają na taśmę, a kamienie i bryła na taśmę zanieczyszczeń. Pokażemy Wam, ile tych kamieni na przykład odleciało tutaj w tej łysce od ładowacza.
Ja! Słuchajcie, mega ogrom wielki. To, co ja w Szkotowie mam tonami, to tutaj też jest, ale
Ale oddzielone od tej frakcji, która jest odpadem.
słuchajcie, gdyby można było oddzielić to maszyną faktycznie, jak tutaj to wygląda, można by było
Jesteś z Polski?
Nie, ja jestem Bułgar, ale rozmawiam po polsku.
Ty jesteś z Bułgarii?
A, o, to bardzo nam miło, witaj.
A byłeś kiedyś w Polsce?
Nie, pracowałem Polakami, Holendrem.
Ale w Holandii?
No.
I co, fajni są Polacy?
Ale
<clears throat> Witaj, cześć, Daniel jestem.
nauczałem się może. Aleksander jest.
Aleksander, bardzo miło. Zobaczcie, nawet na imprezie spotkaliśmy kolegę, który jest
Bułgarii.
Bułgar.
z Bułgarii i mówi po polsku.
Z Burgas? Z Burgas?
No.
Tak? Ja do Burgas to na wczasy jeżdżę. <laughs> Słuchajcie, takie kamienie maszyna odsortowuje, ale trzeba jeszcze powiedzieć ważną rzecz, że ta maszyna odsortowuje kamienie z drobnego sortu ziemniaków.
Od sortu można powiedzieć.
Od sortu, ale jedni mówią to odsort, inni mały ziemniak, bo też może być sadzeniak, a też może być ziemniak do obierania, także no, dzisiaj drobny ziemniak to wcale nie jest odsort.
Drobny ziemniak. Może masz rację.
I teraz słuchajcie, jest druga ważna rzecz w tej maszynie, ja to wyrzucę te ziemniaki, te kamienie, bo ta maszyna powoduje to, że ziemniak główny, duży idzie górą
Kamienie. Stołem na stół przewierczy.
na stół przebierczy i teraz są dwie opcje, Daniel, sortowania tego ziemniaka.
Tak jest. Oczywiście, zawsze
Albo ręczny, tak jak ty tam stoisz, czyli to, co ja robię i lubię na co dzień robić, czyli sortować.
albo za pomocą rąk, czyli wybieramy ręcznie bryłę, kamienie i wyrzucamy je przed siebie. Albo kiedy nasze ręce są <clears throat> zajęte inną pracą, to wtedy możemy w tym miejscu zamontować separator optyczny, który zastąpi nam po prostu nasze ręce i automatycznie będzie oddzielał te zanieczyszczenia za pomocą specjalnych palcy, które będą wybijały nam te zanieczyszczenia.
Dobra. To jest właśnie to, co robi technika, nowe możliwości, nowe technologie, czyli ewidentnie eliminuje pracę dłoni, pracę ludzką, czyli potrzebna jest tylko jedna osoba do obsługi takiego dużego sprzętu, czyli obsługę komputerów.
I obsługa ciągników z naczepami, bo trzeba powiedzieć, że ta maszyna może załadować razem z naszymi żurawiami prosto na naczepę i prosto naczepy mogą jechać już do naszego odbiorcy z wyczyszczonym, odsortowanym, czystym ziemniakiem.
Dosłownie, albo możemy ładować towar w skrzynia palety lub taśmociągami luzem do magazynu.
Słuchajcie, wybór należy do nas, zależy kto ma jakie defekty u siebie na polu, czy ma kamienie, czy ma pacyny, czy ma ludzi, czy nie ma ludzi. Wszystko zależy indywidualnie od nas. Słuchaj, skończmy na dzisiaj tą podróż. Zapraszamy po prostu 29 września, żeby nasi rolnicy przyjechali do Wielkopolski.
Dosłownie tak.
Dokładnie gdzie?
Do Chobienic.
Do Chobienic na
Chobienice wszyscy znają. W Chobienicach będą otwarte dni Grimme.
Dni Grimme Polska, 29 września.
To jest. Serdecznie zapraszamy i ci, którzy nie mogli dojechać tutaj, będą mogli podobne rzeczy zobaczyć w Polsce.
Przemek! No właśnie, bo niektórym było to za daleko. A Wielkopolska jest już bardzo blisko, bo jest w Polsce. I Przemek, ty zapraszasz swoich rolników z Zamościa.
Oczywiście jak najbardziej
Koniecznie. I kogo zapraszamy? Elę.
Bartka i panią Elżbietę.
Koniecznie musicie być.
Do zobaczenia w Polsce.
<laughs> Do zobaczenia w Polsce. Grimme Dni Otwarte.